Układy. Patrzę marka, mam wolny rynek. Twoja sukienka w kolorze landrynek. Poszczopaj ręce, dotyk mych dłoni. Szatniarz pilnuje miękkie ramiona. Będę brał cię, bał cię, cię, ehe. Będę brał cię, bał cię, cię.
Czekaj, dobra, powoli, powoli. Pójdzie bokiem sobie. O, pięknie. Piona. Szefie. O, tu. Dawaj jeszcze tu wiara. I piona. No. Stoi. On tu będzie stał.
Tracisz kurację.
Ty.
Tygodniu o to, żeby miejsce było, pierwsze miejsce, żeby było imienne. No bo z Grzesiem wygrali te zawody. Drugie miejsce. Gdzie jest? Walczyli całą noc dzisiaj, nie?
Puderlaki.
I trzecie miejsce Tomek Herman, stanowisko numer 1, tutaj z kolegą. To od najmniejszej ryby? Najmniejszą rybę złowił Tomek Herman. 4,14. Także gratulacje dla dużego chłopa za małą rybę. Proszę tutaj, nie wiem, do zdjęć, chodź tutaj Tomek do nas. Pamiątkowe zdjęcie. Tu za pana. No duże. A te ryby co brały to duże, nie? 13,84. Tomek Janeczek.
Tomek, chciałeś Amura? To masz.
Sam sobie zrobił Amura. Za Amura.
Dziękuję.
Brawo. Także kolejna na regale. Dobrze, i teraz tak, trzecie miejsce. Trzecie miejsce Marcin i Tomek z wynikiem 23.
Przepraszam, nie, 15,43.
Coś masz po.
Nie, poczekaj, pierwsze miejsce tu, trzecie miejsce. Nie, już tu liczyłem tutaj, już mam to złożone.
Co tam Sebek liczył z Radkiem? Gdzie on jest?
Jest, Herman. No to dobrze mówię, jaki Tomek. Drugie miejsce mają. Już małe zacięcie, sprawdzenie samego siebie. Dobra, trzy ryby wyciągnięte, 7,9, 4,20 i 4,14. Tomek i Marcin. Także macie trzecie miejsce z wynikiem 15,43.
Tomek i Zyga.
Tomek i Zyga. Proszę.
Trzymaj.
Jeszcze raz gratulacje.
Gratulacje. Gratulacje. Zyga prawie wtedy odleciał w tym swoim parasolu, nie?
Chwila teraz na teraz.
Głowę masz schowaną.
Tomek, rybę zasłaniasz. No właśnie, Tomek.
No. Czekaj, jeszcze jedna.
Tak się nie trzyma.
Dobra. Zaskrzela go.
Dobra, brawo. Drugie miejsce Tomek i Marcin z wynikiem 23,25 kg.
Zapraszamy.
Trzy ryby. Jedna powinna być na spółkę liczona ze stanowiskiem numer 3. Moje gratulacje. A gdzie jest młody? Nie masz młodego. No chodź tutaj młody, gdzie ty tam stoisz tak sam, smutny. Gratulacje. Także... Tata, dawaj ten. Brawo. I pierwsze miejsce Grzesiu z Jarkiem. Grzesiu zaczął, Jarek skończył.
Przekręć trochę.
Łączna waga 35, 55 kg. Także zapraszam. Nie tak biegniesz. Moje gratulacje, Grzesiu.
Trzymaj.
A jak się cieszy, nie? To tak jak wielkości jak na Straszynie Jarek akurat. Trzymaj dobrze.
Większe.
Ej, czerwony też kiepsko wygląda.
Jarek, wyciągnij tak ręce do przodu, będzie większy.
Ej, Grzesiu, rozwalę się guzik. Czekajcie jeszcze jedno, dobra?
Dobra.
Czego nie zrobię dla kieliszek.
Dobra.
Dobra, brawo dla nich. No jeszcze chcielibyśmy tutaj wydać dwie takie nagrody pocieszenia dla najmłodszych karpiarzy. No jeden nam się zwinął. Ale Paweł, zapraszam, chodź, chodź Tymoteusz. Także niedawno biegali jak Sebek, pociągali nosem.
To głównie za to kopanie tej dziury.
Tak.
Naprawdę staraliście się.
Wybierz to sobie.
Proszę bardzo. Także do zdjęcia.
Chodź, zdjęcie jeszcze.
Mam nadzieję, że za kilka lat mój młody też tu będzie stał.
Pewnie. Widać aspiracje.
Za rok go już wezmę. Także dziękuję wszystkim za przybycie.
Brawo dla organizatorów.
Już mogę powiedzieć, że zakończenie na jesień na pewno będzie, ale nie wiemy, czy nie zrobić tego troszkę szybciej, na przykład we wrześniu.
No jeszcze.
I jeszcze jest jeden pomysł tutaj, ten pomysł już wyszedł w zeszłym roku, ale w zeszłym roku siedzieliśmy sobie na czarnym, żeby zrobić sobie teamową zasiadkę, ale w tym roku myśleliśmy, żeby zrobić to tutaj dla rodzin. Żony, dzieci, konkursy dla dzieci, jakieś tam zabawy. Także trzeba to przemyśleć, pomyślcie nad tym, czy macie ochotę przyjechać z rodzinami, z dziećmi. Można tutaj w ramach całej opłaty, nie wiem, kupić zabawki dla dzieci, nie wiem, co tu można dla nich wykombinować. Jest nasze forum, możemy się w lipcu czy w sierpniu spytać i tyle, nie?
Łopaty!
Także zapraszam wszystkich tutaj do zdjęcia, jeszcze pamiątkowego.
Będą dziury kopać.
Zrobimy sobie zdjęcie i wtedy dalej robimy to, co najlepiej lubimy.